Pierwszy dzień rajdu Wisły, piątej rundy Lotos Rajdowych Mistrzostw Polski to sześć odcinków specjalnych o długości nieco ponad dziewięćdziesięciu kilometrów, trudnych technicznie i co ważniejsze mało znanych niemal wszystkim zawodnikom. To także dzień pojedynku pomiędzy Wojtkiem Chuchałą z Sebastianem Rozwadowskim i Łukaszem Habajem z Piotrem Wosiem. Obie załogi w Fiestach R pięć. Chuchała wygrał najdłuższą próbę rajdu z dużą przewagą, ale jak się okazało niewystarczającą. Habaj był najszybszy na pięciu pozostałych odcinkach i prowadzi w rajdzie z przewagą nieco ponad trzech sekund nad Chuchałą. Zgarnął też piętnaście punktów za dzień. Trzecia załoga Grzegorz Grzyb i Daniel Siatkowski w Skodzie Fabii S dwa tysiące nie byli w stanie nawiązać walki. Do liderów tracą ponad minutę. Maciek Oleksowicz i Michał Kuśnierz w Fieście R pięć walczą o trzeci stopień podium. Na razie nieskutecznie. Od celu dzieli ich piętnaście sekund. Gościnny występ Sebastiana Frycza i Tomasza Spurka na razie wypada okazale. Piąte miejsce oraz prowadzenie w grupie N. Na szóstym miejscu Tomasz Kasperczyk i Damian Syty. Oni próbują wrócić do tempa sprzed wypadku w Rzeszowie. Całkiem udanie. Tomasz Kuchar i Daniel Dymurski zakończyli swój sobotni występ na trzecim odcinku specjalnym. Awaria skrzyni biegów. Do trzeciej próby nie wystartowali też Maciej Rzeźnik i Przemek Mazur z powodu awarii technicznej ich Fiesty. Kłopoty techniczne zatrzymały Subaru Dominikasa Butwilasa i Kamila Hellera. Wśród aut napędzanych na jedną oś prowadzą Dariusz Poloński i Tadeusz Burkacki w Peugeocie dwieście osiem V T I.